My w zeszłym roku skupialiśmy się generalnie na samym marketingu. Definiujecie, jakie macie potrzeby do prezentacji, bo każdy z Was może mieć inne potrzeby, inny zestaw danych, który prezentuje.
Dużo się zmienia w mistrategii. Czego taki mały i średni operator telekomunikacyjny może teraz oczekiwać?
Zmieniamy podejście dlatego, że uświadomiliśmy sobie w ciągu ostatniego roku, że popełniliśmy błąd polegający na tym, że założyliśmy, że wszyscy jesteśmy jednakowi. Czyli w sensie wszyscy poszliśmy w tym samym kierunku, rozwinęliśmy się, jesteśmy na tym samym etapie rozwoju, a niestety tak nie jest.
Przyznać się do błędu to też jest dobra rzecz. Spore.
Tak, myślę, że no zmarnowaliśmy ten rok, ale on nie jest do końca zmarnowany, bo po pierwsze powstało w tym czasie oprogramowanie, które będzie używane nadal, mechanizmy, baza danych i inne dziwne rzeczy. Na pewno nabyliśmy doświadczenia oraz, co jest naprawdę fajne, nasz zespół to już jest prawie 20 osób. Stałych ludzi, którzy z nami współpracują i dobrych fachowców oraz całej serii naprawdę profesjonalnych podwykonawców.
Jaki kierunek będzie teraz działania?
Kierunek? Można to nazwać komercjalizacją, chociaż w moich ustach będzie to brzmiało bardzo dziwnie. Natomiast dojrzeliśmy do tego momentu, żeby w sposób formalny spiąć nasze budowane przez nas spółki z misiotami, czyli dać im udziały, wreszcie ich uwłaszczyć, rozdać im to, co sami zbudowali.
Gdzie te wszystkie informacje dla chętnych, gdzie można tego szukać?
Myślę, że będzie wydany numer ITC Professional związany z strategią nową, specjalne wydanie. Na pewno będziemy bardzo mocno pracowali w tej chwili nad stronami www. Już do końca roku zajmujemy się de facto tylko wizualizacją, tylko informacjami. Portal misiot.pl będzie przebudowany w tej chwili jako portal do obsługi zaplecza, czyli tam będą misioty mogły znajdować, tam będzie hub, gdzie będą przekierowania wszystkie do fragmentów i klocków tego projektu, także już będzie bardzo prosto się w tym wszystkim zorientować. Podprojektów jest bardzo dużo i trzeba też się zapoznać z nimi, bo część z nich jest nowa, część jest bardzo mocno zrefreszowana, a część jest starymi projektami, tylko bardzo mocno pociśniętymi do przodu.
Pozostaje to, co charakteryzuje Misiotów, czyli niezwykła radość w tym, że ci mali i średni dużo potrafią.
Przekornie odpowiem. Najwięcej wrażeń wywołaliśmy swoimi działaniami, tym, że coraz bardziej jesteśmy bliżej ze sobą, wywołaliśmy w operatorach dużych. Bo to oni najczęściej zauważają właśnie to, że rośnie w nas zaufanie, że jak gdyby potencjał się zwiększa. No, staliśmy się takim taranem poskładanym z bardzo wielu drzazg.
Dzisiaj ramię w ramię z Kike.
Tak. I ta współpraca na pewno będzie kontynuowana. Znamy wagę problemu posiadania Izby Gospodarczej jako reprezentanta środowiska. Dzisiaj nazwaliśmy to środowisko, bo to też jest bardzo istotne, że żyliśmy do tej pory pod nazwą operatorzy telekomunikacyjni, czyli miks telewizji kablowych, dużych operatorów i zagranicznych operatorów, a my tam sobie gdzieś na zapleczu malacze. A dzisiaj mamy MiŚOT, mały i średni operator telekomunikacyjny. Widziałem dzisiaj nawet garniturowcy posługują się tym skrótem. Jesteśmy bardzo z tego dumni. Mamy nadzieję, że kolejne nasze działania związane z non-profitowymi aspektami pokażą jeszcze, że to będzie bardzo dobrze wypromowana grupa zawodowa.
Z jednej strony słyszymy, że to będzie taka konsolidacja, stworzenie dużego tworu, a z drugiej strony lokalne oddziaływanie. Gdzie są te wagi lokalności, a gdzie te, można powiedzieć, korporacyjne.
I to jest właśnie ten element, dlaczego nie mówiliśmy o tym w ogóle wcześniej, pomimo tego, że w naszych głowach to było. Ze względu na to, że jak słyszymy słowo konsolidacja, od razu zaczynamy mieć ciarki, no to już po prostu po ptokach, po lokalności. Nie, słuchajcie, to jest tak, że ta konsolidacja to się będzie działo. To jest coś, co jest dla nas ważne i jest jakimś tam elementem, który rzeczywiście jest na końcu naszej drogi. Ale to jest perspektywa ładnych paru lat. Mamy plan 9-letni aż całej naszej mistrategii, więc to nie jest tak, że nagle wszyscy się połączymy i co z tą lokalnością. Najpierw zadbajmy o lokalność, o to, co jest dla nas ważne, co jest ważne dla naszych klientów i po prostu pokażmy, że razem to zawojujemy całą Polskę.